Witam bardzo serdecznie. Z tej strony NgeloQuerro w kolejnym odcinku Elden Ring. Przed nami pomniejsze złote drzewo i kolejny strażnik do pokonania. No nie ciekawie. Aha. Aha. No okej. Nie przypuszczałem, że tak dobrze to będzie wyglądać tutaj. Ale cóż. Myślę, że się nie wbiję w ścianę, a przynajmniej będę mógł jakoś uciec. A... O Jezus Maria, to jest dopiero tu na początku? Ja pierniczę, dobra. Muszę się tu przenieść. To sobie wymyślili. Czyli generalnie mając posąg Mariki, ogółem można kogokolwiek przywołać do pomocy tam całkowicie z początku. Chyba. No i okej. Właśnie tak mi się coś wydawało, że będzie tutaj coś do odkrycia. A, ja się tu wbiłem.
<laughs> Okej. Nie, no nie wierzę w to. Aj, nie miałem tutaj przy posążku Mariki, tylko w ostatnim punkcie wiary. Znaczy no, utraconej łaski. Masakra. A, dobra, jednak tutaj mnie zrespiło. O. No to po prostu z tej strony było. No fajnie, że mogę zaatakować. Nie no, robi się ciekawie. Jak już tutaj na wstępie mam takie problemy. A co to w ogóle? Przyjaciel? Kradanie? Wiadomość. Aha. To fajnie, że jego moje ataki w ogóle nie dotykają. Nie no, luz. No przecież. Dobra, zaraz po prostu sobie kogoś przywołam i tyle z tego będzie. Bo jakby nie spojrzeć za każdą śmierć, to najzwyczajniej na świecie ja przecież będę się tutaj odradzał, a łącznie z nimi. No nie doleciało przecież. Ciekawe, co za to pomniejsze, jaka łza będzie tutaj przy tym pomniejszym drzewie. O ja pierniczę, naprawdę.
No jak widać, ma taki sens. A nie, no powiem, że zarąbiście, że ja dostałem hita i jednym słowem chcąc przyspieszyć, żeby uciec temu awatarowi, to po prostu on musiał sobie jeszcze tam trochę otrząsnąć się razem z tym koniem i nie mogłem wykonać żadnego jakiegokolwiek najmniejszego ruchu. No i oczywiście logiczne jest to, że obrywam drugi raz, nie? Nie, no zarąbiście, powiem szczerze. Dobra, ja się nie będę tu cackać, bo to jest bez sensu, szkoda mojego czasu, moich nerwów.
Moje ataki to mu za dużo nie zadają, co prawda. No i dobrze, udało się. Pęknięta łza całunu magii. I całunu błyskawic. Press F to pay respect. W końcu się to udało ogarnąć. Bardzo dobrze. Nawet wróg jakoś specjalnie mnie nie dotknął. No ale tak jak ostatnio. I tutaj tym razem dużą rolę wypełnił mój sojusznik. U góry mamy jakiś zamek. Znaczy no, fort. Coś tego typu. Ciekaw jestem, co by nas tam mogło spotkać, ale chyba nie bardzo damy rady rozwiązać tą zagadkę, bo tędy się tam wejść nie da za bardzo. Chociaż z drugiej strony... Oj, widzicie, tutaj konno trzeba po prostu z nimi walczyć. I wtedy jest pozamiatane. A tam na górę chyba wejdziemy tędy. A jeszcze tu coś jest przed nami. Co to może być? Oho. Brama jakiegoś miasta. Na to wychodzi.
No a tam to chyba nie wejdę tędy. Zobaczmy jeszcze, czy tutaj nie będzie jakiegoś przejścia, wejścia i tak dalej, ale chyba raczej nie bardzo. Tam, gdzie ja patrzę, to jest w ogóle tutaj. Tak jakby. Tutaj znaczy. To oznacza, że najprędzej to musiałbym się chyba... No nie, no tutaj nie, bo to jest tak jakby wzgórze. Studnia rzeki Ainsel też nie. Ewentualnie zrujnowany labirynt i tutaj. Zobaczmy jeszcze z tamtego wybrzeża, czy gdzieś jakieś wejście dostrzegę. Wow, chyba ciężko będzie. Dobra, z tym niedźwiadkiem nie chcemy walczyć. No właśnie, bardziej interesuje mnie ta część i wejście bezpośrednio do tego zamku tam. Jest jeden mały problem. Nie, nie doskoczę. Najprędzej chyba, jakbym chciał wskakiwać, to chyba gdzieś w ogóle tędy.
Chociaż też nie. Nie, no da radę, tylko trzeba to tak rozważnie zrobić, żebym ja właśnie zaraz gdzieś nie spadł. Nie, za wysoko. Chociaż... Może i by dało radę. Łopanie, nie, nie, nie. Uff. Już mi się ręce spociły. Nie, tak też nie da rady, niestety. Dobra, trudno. Nie da rady, to nie da rady. Przed tobą potężny wróg. Tu się przyda odbijanie. Przypuszczam, że to jest potężny wróg, któremu nie dam rady za bardzo. Już widać po samej broni, że to nie jest moja bajka. Chociaż... Magia mu nawet zadaje sporo obrażeń, także myślę, że dałoby radę go ubić. Tym bardziej, że on no trochę oberwał. Tylko teraz fajnie by było znaleźć jakieś miejsce łaski w pobliżu, bo no koniec końców to trochę daleko to jest. Ja tu zeskakiwałem? Nie. Tam chyba gdzieś.
No ewentualnie konno, bo jeszcze mógłbym spróbować. Też jest jakieś wyjście z sytuacji. Dobra, teraz mi tu trochę zwolni. Atak z tyłu tego przeciwnika uda się, znaczy uda, jest korzystny jak najbardziej, ale zaraz po tym, zanim on wstanie, powinienem sobie zcharge'ować potężny atak. No i wtedy tym potężnym atakiem mogę go tam już trochę dziabnąć. O Jezu. Dobra, nie żyje. To gówno raz mnie zabiło, także wiecie. Dobra. O, i udało się. Na luzie. No proszę. Trakt Belum. Katakumby Czarnego Noża. Oko bestii drży. O proszę. Dobra, w tym momencie odpocznijmy sobie tutaj. Chociaż rozwój postaci można by tutaj jeszcze ogarnąć, tylko zależy, ile mam tych moich, jak to się nazywa? Duszyczek, kamieni. Użyj wybranych, trójkę użyjemy dwie. Nie, to nie wystarczy niestety. Więc użyj jeszcze tego. Nie tworzenie, tylko status. Status mamy potrzebnych 1200. 1200.
Będzie ok? Ja pierniczę jeszcze 200. No 200. Nawet bym powiedział 197. Dobra, ekwipunek. No i super, teraz możemy sobie odpocząć. Znaczy pierw rozwinąć postać. Tu bym pakował wszystko jednak mimo wszystko w siłę, żeby jak najszybciej zdobyć ten miecz ciężki właśnie, którym kiedyś się tam posługiwaliśmy. Znaczy posługiwaliśmy, chcieliśmy się posługiwać z zamku Morne. Dobra, odpoczęliśmy. I teraz zakończymy sobie odcinek, a w kolejnym te katakumby stoją przed nami otworem. Dzięki za uwagę. Do zobaczyska.